Start. Dzień dobry wszystkim, z tej strony Ania i Jacek z kanału Dirty Dancing. Będziemy dzisiaj poruszać kolejny około taneczny temat. Jak zawsze, bo takie tematy będziemy poruszać. No i ten lekki, łatwy i przyjemny temat to jest powody, dla których ludzie zaczynają tańczyć, dla których przychodzą na kurs tańca.
Witam serdecznie wszystkich. Ja zawsze chciałem to powiedzieć, ale czasami nie ma możliwości.
Życie.
<laughs>
Tak to u nas jest. No to co, to lecimy w takim razie z tematem. Pierwszy powód. Jedziesz.
Pierwszy powód. A zacznijmy sobie od sportu. Ludzie bardzo często przychodzą na taniec z tego powodu, że chcą się poruszać. Myślę, że tam jest więcej powodów. Chcę się poruszać, chcę zrzucić kalorie, chcę mieć zdrowy kręgosłup.
Mieć zdrowy kręgosłup. Mhm.
Lekarz powiedział, że więcej ruchu i ponieważ jest to, nie chcę biegać, nie chcę chodzić na zumbę, to przyjść na tańce jak najbardziej, bo to jest taka forma w miarę bezpieczna i taka naturalna, wydaje mi się.
Mhm. Więcej ruchu. Mhm. No, zgadza się, zwłaszcza tańce socjalowe, prawda?
Tak. Poza tym jakby myślę, że ze strony sportowej to bardziej to wygląda na zasadzie, że oprócz tego, że mogę go ćwiczyć na sali, potem są imprezy, więc mogę to wykorzystać.
Mhm.
Czy to będzie chrzciny, wesela, czy to będzie po prostu impreza, karnawał, sylwester, to w tym momencie jakby tą wiedzę, którą nabyłem, mogę wykorzystać w sposób, jak to się mówi, praktyczny.
Mhm. Praktyczny. Tak, to jest właśnie drugi powód, w który już wchodzimy, czyli właśnie nauka tańca przed jakąś konkretną okazją. I ja się przyznam, że jako instruktor bardzo często doświadczałam właśnie takich powodów, dlaczego ludzie przychodzili na tańce. W szczególności zajęcia indywidualne, w ten sposób przynajmniej się odbywały.
Mhm.
Przychodziła para, zazwyczaj mówię para, chciała się nauczyć przed własnym ślubem tańczyć, ewentualnie nauczyć bawić się ze sobą, bo to, umówmy się, czasem jest problem jednak, żeby bawić się ze sobą na imprezach. Albo faceci, często faceci sami umawiali się na lekcje indywidualne, żeby nauczyć się tańczyć, bo słoń nadepnął im na ucho, bo totalnie nie dogadują się z dziewczynami, a chcieliby się przełamać.
No to okej. Tylko, że ja spotkałem się z bardzo podobną rzeczą, tylko że ludzie przychodzą na, oprócz tego, że na Śląsku, czy pewnie w innych województwach też tak jest.
Mhm.
Część osób przychodzi tylko po to, żeby właśnie nauczyć się tańczyć na imprezach po coś.
Mhm.
Czyli uczę się tańczyć, bo jest mi to potrzebne. Tak są województwa jak Małopolskie, Kraków, Warszawa, gdzie ludzie przychodzą potańczyć, bo jest to modne.
Mhm. Mhm. Tak, moda to jest kolejny powód, który niejako nas bardzo cieszy, bo moda na taniec to jest jakby nasza praca, tak? W sensie im bardziej modny jest taniec, tym więcej my mamy pracy, więc jest to jak najbardziej pozytywne.
Tak.
Tak, moda na taniec uważam nastała.
I rozwija się w bardzo dobrym kierunku, tak uważam. Natomiast to, co żeśmy sobie wcześniej rozmawiali, ciągle jesteśmy trochę za murzynami względem innych państw zachodnich, powiedzmy sobie.
Tak. Umówmy się, że patrząc się na Niemcy, na Francuzów, na Hiszpanów, na Anglików, gdzie ta kultura taneczna jest od małego promowana, my dopiero jakby wchodzimy w ten etap, gdzie osoby, które zaczęły za młodu tańczyć, kontynuują swoje hobby, nie wiem, do 60 roku życia, 70 roku życia.
No, na Hiszpanów przede wszystkim. Mhm. Tam tańczą nawet dzieci. Mhm, mhm.
Jeszcze nie mamy takiego pokolenia, które tak od zera wyszło od salsy, czyli powiedzmy mają lat, jak zaczynali tańczyć 5-6, no i mają teraz lat 70.
Tak. Mhm.
Jeszcze nie mamy takiego pokolenia, a gdzieś już...
No, zdecydowanie nie.
Ale przypomnę taką mam historię zresztą bardzo, bardzo miłą z Amsterdamu na jednym z festiwali. Podeszła do mnie taka starsza pani, koło 80, poprosiła mnie do tańca. No i tańczyliśmy salsę, tańczyliśmy, bawiliśmy się naprawdę świetnie, świetnie, świetnie tańczyła.
Jak ci się z nią tańczyło?
I ona powiedziała do mnie, czy mogłem z jej córką zatańczyć. Ja mówię, no okej, no to zatańczyłem z jej córką.
Mhm.
Córka miała ze 20 lat młodsza była. Tańczę, tańczę z nią po jednym kawałku, czy możesz z moją córką zatańczyć?
Aha.
Ja mówię, okej, no to tańczę z jej córką. Tak gdzieś koło 40-letnia kobieta, też świetnie tańczy i ona mówi, a może zatańczyć z moją córką? Ja już w ogóle zdębiałem.
Aha.
Okazało się, że była 4 pokolenia tańczące salsę.
Cztery pokolenia tańczące.
I z czego babcia gdzieś nauczyła się salsy w latach 60.
Mhm, mhm.
jeszcze. Więc jakby widać było, że 50 lat tańczenia w domu, przekazywania hobby, przekazywania pasji, przekazywania tych wartości tanecznych, dobrej zabawy zostało i ja uważam coś takiego za super.
Mhm. To jest super. To jest bardzo super.
Bardzo mi się podoba.
No i bardzo byśmy sobie tego życzyli, nie? Żeby w Polsce też tak było.
Tak.
Ja myślę, że to jest do wypracowania i tak.
Przychodzą rodziny, bo to jest tak, że czasami przychodzi ojciec, matka z dzieckiem, tak?
Mhm.
Okej, czasami są starsi, to dziecko ma lat 20, więc jakby to już nie takie dziecko, ale jakby uważam, że to moda.
Już nie takie dziecko.
Jeżeli jest to modne i jesteśmy w stanie przyciągnąć swoich przyjaciół, znajomych na tańce, bo to jest bardzo
Mhm. Tak.
fajny kawałek sztuki, sportu, zabawy. Tak?
Oczywiście, że tak. Mhm. Kolejny powód, ja się tutaj wspomagam notatkami, proszę nie uznajcie mnie za nieprofesjonalną, ale bałam się, że cokolwiek mi umknie. To jest chciałabym kogoś poznać. Tak wiecie, na życie.
To jest ciekawy temat.
Ciekawy temat z tego powodu, że ja dzielę sobie, ja powiem od męskiego punktu widzenia, ty powiesz sobie od damskiego punktu widzenia.
Mhm. Tak.
Bardzo często panowie przychodzą i mówią, że przychodzą na tańce, mówią wprost, chcemy znaleźć dziewczynę, żonę, narzeczoną i jakby jest to ich celem. Ewidentnie widać, że zawsze z jakiegoś jednego kursu jest 10-15% par się robi, że oni się gdzieś tam poznają, a jak nie, no to szukają na innych kursach, albo jest gro takich panów, którzy poszukują, wiecznie poszukują tej,
Mhm. Tak, wiecznie początkujący, wiecznie poszukujący.
tak, wiecznie poszukujący miłości i jest to tyle fajne, że jakby dla mnie widać, że jak ta uczucia i emocje rozwijają się na parkiecie, jak się poznają, jak tańczą, trzymają się za ręce, jak nagle tutaj
<laughs> Mhm. To jest super. Mhm. Przychodzą osobno, wychodzą już razem.
tak, przychodzą osobno, wychodzą <laughs> razem, albo bardzo długo rozmawiają, co nie oznacza, żeby nie było, że ludzie, którzy sobą...
<laughs> Albo patrz, albo w pewnym momencie jest, wiesz, przy zmianach w parach jest, nie, nie, my się nie zmieniamy. <laughs>
Tak, my się <laughs> nie zawsze oznacza to, że to jest para.
Mhm.
Czasami jest tak, że to jest dwoje ludzi, dwoje przyjaciół, świetnie się czują w swoim środowisku, przy sobie, że jest fajna relacja, co nie oznacza, że od razu są parą i tak.
Mhm. Tak, mogą być poziomem bardzo zbliżeni i po prostu jest im komfortowo tańczyć. Jak najbardziej.
Ale jeżeli na przykład przechodzi się z tego, a bywają takie pary i znamy, pozdrawiamy serdecznie, pozdrawiamy pary, które poznały się na salsie, na bachacie, teraz już to małżeństwo, mają dzieci, więc takie rzeczy się zdarzają i to wśród ludzi interakcji to jest naturalne.
Znamy, pozdrawiamy.
To nie jest jakieś szczególne miejsce.
Nie, nie, to nie jest jakby portal randkowy, natomiast
Chociaż uważam, że to zastąpiło pewnego rodzaju portal randkowy, ale to nie jest tak do końca.
i bardzo dobrze, no ale faktycznie to się zdarza i obserwujemy to od lat i tak chyba jest, było i będzie.
Tak, ale to jest tak samo jak myślę w korporacji, że poznaje się kogoś w pracy, są pewne relacje, kogoś lubię, kogoś nie lubię, z kimś lubię spędzać czas, tworzą się pewne grupy, które de facto rzecz ujmując powodują to, że zacieśniamy swoje relacje i myślę, że to jest kolejny powód.
Tak. Poznajesz kogoś w pracy. Mhm. Tak. No dokładnie.
To jest właśnie, że chcemy wyjść do ludzi.
Do ludzi. Mhm.
Bardzo często jest tak, że siedzimy w domu, wychodzimy z tej pracy, przychodzimy do domu, jesteśmy sami, a przychodząc na zajęcia taneczne, nigdy nie jesteś sam.
Nigdy nie jesteś sam. <laughs>
Zawsze jest ktoś, z kim można pogadać, potańczyć, pobawić się, przeżyć przygodę.
Mhm.
Dobra, pokłócić się też.
Mhm.
Ale ogólnie rzecz ujmując, to jest właśnie takie nie siedzenie w domu, tylko wyjście do ludzi i pobawienie się.
Tak, zgadza się. No, my jako instruktorzy bardzo często też obserwujemy grupki, ekipy, które się po prostu zacieśniają i poznają się na tańcach i najpierw chodzą razem na kursy, na imprezy, na festiwale. Później zaczynają na przykład razem już wyjeżdżać na narty.
Robią sobie razem, nie wiem, grille, spotykają się zupełnie już poza tańcami i tak zostaje. To są często przyjaźnie na całe życie.
Tak. I bardzo się zdarza tak, że oni rezygnują z tego tańca, bo już nie ma na to czasu, bo już są dzieci, bo już jest cokolwiek, ale dalej się przyjaźnią, jest to super i dalej się razem wspólnie bawią.
Tak? Cokolwiek, ale razem się ciągle przyjaźnią. Mhm. Sam na pewno masz takich znajomych, których poznałeś na tańcach, a ciągle się z nimi przyjaźnisz, mimo że już nie dzielicie wspólnego parkietu, prawda?
Mam. Tak. I kolejny powód to jest, ale mi się ten powód najbardziej podoba, bo jest to sympatyczny powód. Przychodzą ludzie na taniec po to, żeby schudnąć.
Tak. A to jest mój najmniej ulubiony powód.
<laughs> Dlaczego?
To jest mój najmniej ulubiony powód, dlatego że ja trochę nie lubię traktowania tańca jako fitness i nierzadko prowadząc zajęcia dla kobiet, spotykałyśmy się z takim, można powiedzieć, no był rozjazd w stosunku do tego, co ja proponuję, a w stosunku do tego, czego pani ode mnie oczekuje. I pamiętam do dzisiaj taką sytuację, że prowadziłam zajęcia, które się nazywały Lady Style i przeważnie dotyczyły bachaty, natomiast zdarzała się też i salsa. No i była jedna pani, która no, totalnie drewniane kolana, mam nadzieję, że nie ogląda, ale <laughs> totalnie drewniane kolana, próbowała coś tam tańczyć, ale zawsze mówiła, Pani Aniu, szybciej, szybciej. Ja mówię, ale co szybciej? No szybsza muzyka. Ja się jeszcze nawet nie spociłam. No i wiesz, tutaj jakby kobiety pytają mnie, druga część sali pyta mnie o szczegóły techniczne, prawda, i tak dalej, żebym jeszcze raz coś pokazała, pyta o to, o tamto, jak wyprowadzić rękę, jak tu zakręcić biodrem, ale dla tamtej pani na przykład nie miało to znaczenia, bo ona właśnie chciała schudnąć. Ona chciała schudnąć, ona chciała szybszą muzykę.
Okej. A ja lubię ten temat, ponieważ panowie, bardzo często zdarza się tak, że taniec wciąga.
Mhm.
Szczególnie teraz, kiedy jest bardzo dużo możliwości na to, żeby korzystać z zajęć wszelakich na zasadzie mogę chodzić do 4-5 szkół
Mhm.
i panowie zaczynają tańczyć coraz więcej. Ja mam takich panów, których widzę codziennie po 4-5 godzin na zajęciach, na warsztatach i oni przez cały tydzień tańczą. Chodzą do pracy, potem po pracy przychodzą tutaj prosto po pracy i ćwiczą.
Prosto po pracy, nie? Mhm. Mhm.
I bardzo często się zdarza, że ktoś po 3, 4, po pół roku przychodzi i mówi: Jacek, schudłem 12 kilo.
Mhm.
12 kilo. I widać to po ich posturze, widać po tym, jak oni tańczą, widać ten rozwój, że oni chudną, że oni się starają, że oni chcą. Ale to już dochodzą do takiej niebezpiecznej granicy, jak dla mnie. Niebezpieczna granica to polega na tym, że okej, jak może być zabawa w kategorii 1, 2, 3 godzin w ciągu dnia, czy te 2 godziny w ciągu dnia jest okej, Tak już 4 godziny plus pójście na imprezę, środa, czwartek, piątek, sobota, plus jeszcze jakieś warsztaty w tygodniu, to naprawdę robi się tego profesjonalnie i dlatego jakby szybciej ten taniec się rozwija, bo kiedyś było jedna godzina w tygodniu zajęć, a teraz można korzystać naprawdę z tych godzin.
Plus festiwal. Mhm. Tak, kiedyś to było tak, że była jedna godzina w tygodniu zajęć, ludzie przychodzili praktycznie z ulicy i tańczyli tak, jak byli ubrani, a w tej chwili już są dedykowane i stroje, i buty, i tak dalej, więc faktycznie masz rację.
Tak, ubrania, tak.
No i tutaj jakby, jak powiedziałeś o tym, że ludzie potrafią po kilka godzin dziennie tańczyć, to tutaj wchodzi mi kolejny powód, czyli ambicja sportowa. Ambicja sportowa, dlatego że tańce socjalowe powoli wchodzą na scenę. To da się zauważyć, ludzie to też widzą. I często jest tak, że po prostu ci, którzy kiedyś przyszliby na kurs, po prostu, żeby przyjść się poruszać, tak dzisiaj oglądają już tych profesjonalistów, nie wiem, dotarli do filmików Daniela Desiree, obojętnie, tak?
Mhm.
I od razu chcą być jak oni, tak? Od razu chcą jakby wskoczyć na ten wysoki poziom, w związku z czym nie interesuje ich, może przy okazji, ale nie interesuje ich głównie tańczenie na imprezach, tylko rzeczywiście ta strona sportowa, ta taka najbardziej rozwojowa.
Okej. No to jakby ostatni powód.
Zazwyczaj ci ludzie zostają instruktorami potem, a przynajmniej chcą.
Tak, znaczy,
To też nas cieszy, bo skąd się ci instruktorzy przecież muszą brać.
słuchajcie, im więcej ludzi będzie uczyć, tym więcej ludzi będzie tańczyć.
<laughs> Dokładnie.
I tyle. I takim chyba ostatnim powodem to jest tak zwana przyczepka. Przyczepka polega na tym, że partnerka zaciąga swojego partnera, męża,
Co mu słoń na ucho nadepnął?
tak, na zajęcia taneczne. Tak, czyli ona kocha tańczyć, on jeszcze nie, on jeszcze długo nie.
Mhm. <laughs> Czasem wcale nie.
Ona już czasem wcale nie.
<laughs>
Ona przestała tańczyć, tak? A on tańczy.
Mhm.
I są tacy panowie, którzy bez żon tańczą po 10 lub więcej lat, a żony przestały już dawno, dawno temu tańczyć, od czasu do czasu przychodzą tylko na zajęcia.
Tak. Mhm.
Więc jest to tyle fajne, że jakby te partnerki może, nie chcę powiedzieć zmuszają, ale zmuszają swoich partnerów do pewnego wysiłku i potem przekształca się to w taką miłość do tańca, w pasję.
Powiedzmy sobie, zmuszają. Takie są te baby. No. W pasję.
I to jest znowu super.
Zgadza się.
Jest to też związane z tym, że bardzo często znajomi zachęcają swoich znajomych do tego, żeby przyszli na zajęcia, żeby zobaczyli, jaka jest fajna atmosfera, jak fajnie można się pobawić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Potem, jeżeli ktoś ma pasję tańczenia, to nie musi chodzić do klubów, tylko może spokojnie, tak, na salsotekę może iść i 3-4 dni w tygodniu pobawić się kulturalnie.
Na salsotekę iść. Mhm. Mhm. Okej. Kochani, to chyba wszystkie powody, które nam na tą chwilę przyszły do głowy. Jeżeli Wy macie jakieś powody, bądź też sami doświadczyliście swego rodzaju powodów, dla których tańczycie, albo na przykład macie dzieci z tańca,